E, siema wszystkim, to, to ja. Chyba ja, nie wiem. Opaski nie mam, bo gdzieś mi opaski zniknęły. E, I no. E, no, pogoda taka, taka średnia chyba, ale później podobno ma być lepiej i no. E, no, powiem wam, jest co robić, ale nie powiem wam do końca co, bo w sumie dobre pytanie. E, no to tak. E, dzisiaj może se pójdę na plażę, jeżeli się ogarnę i będzie mi się chciało żyć. E, y, a wy jak chcecie, y, tak żebym sobie, nie wiem, robił kilkuminutowe odcinki, to zostawcie przecinek w komentarzu i łapkę w górę. Tak, do, dokładnie. W górę. No właśnie, bo, bo, bo to tak wygląda. No i ży życie to do, naprawdę dobra filozofia. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, ale jak zakręcicie śmigłem, to wentylator odpalicie. No. Więc to na tyle z moich mądrości. E, ja będę leciał i no. E, e, nie, nie, nie będę reklamować tego, ale no, to trzymajcie się. E, cześć.